Ona jest piękna, ona jest piękna, piękna i bestia, piękna i bestia. On jest jak bestia, on jest jak bestia, bestia i piękna, bestia i piękna. Ona jest piękna, on jest jak bestia, ja, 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 ja. On jest jak bestia, ona jest piękna, na, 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 na. Ona jest piękna, on jest jak bestia, niebo i piekło, piękna i bestia. On jest jak bestia, ona jest piękna, piekło i niebo, bestia i piękna.
Xerda. Xerda. Proszę cię, porozmawiaj ze mną. Nie chcę z tobą rozmawiać. Xerda, błagam cię. Wejdź. Skarbie. Nie mów więcej tak do mnie! Wszystko schrzaniłeś! To wszystko twoja wina! Proszę cię, porozmawiaj ze mną normalnie, na spokojnie. Powiedziałam, wyjdź. Nie chcę cię nigdy więcej widzieć, rozumiesz? Nigdzie stąd nie pójdę, dopóki ze mną nie porozmawiasz. A w nosie mam to, co mi powiesz! Przepraszam, że pocałowałem wróżkę! I co, to mi chcesz powiedzieć? Xerda. Nie dotykaj mnie! I jeszcze masz czelność tu przychodzić. Mam cię, człowieku, dość. Nigdzie stąd nie idę. A właśnie, że pójdziesz. I tak ze mną nie porozmawiasz, więc po co tu będziesz? Dopóki nie zmienisz zdania. Błagam cię, wysłuchaj mnie. Nimfa mnie do tego zmusiła. Ona jest po prostu zazdrosna. Co? Zazdrosna? Bo nimfa to moja była. Co? Masz jeszcze przede mną jakieś tajemnice? Nie mogła znieść tego, że mam kogoś innego, tym bardziej śmiertelnika. A co z tym, że ty niby mnie wykorzystujesz? To jest akurat kłamstwo. Nimfa jest przecież aniołem, a ja demonem. Ona ma inną naturę ode mnie. Nie jestem taki jak ona, więc zaczęła już bredzić, że ja niby odbieram życie, całując się z kimś. Czyli to jest nieprawda. Nic, co ona powiedziała. Kiedy zobaczyła, że nadchodzisz, pocałowała mnie, żebyś ty ze mną zerwała. A wtedy ona mogłaby mieć pole do popisu. Xerda, ja naprawdę cię kocham. Nigdy w życiu bym cię nie zdradził. Nigdy w życiu bym cię nie opuścił. Ty jesteś dla mnie najważniejsza na całym świecie. Nieważne, czego byś się nasłuchała. Nie pozwolę ci odejść.
Wiesz, co ci powiem? Słucham.
Tell me you love me just one time. Just give me one night. I'll be the secret on your lips. Let me be that one kiss. If you fall, fall into my arms, come and fall. Break down your walls and tell me you love me one time.
Wiesz co? Co? Dywan jednak okazuje się wygodniejszy od łóżka. <laughs> Masz rację. Idę po coś do picia, zaraz wracam. Okej. A tak w ogóle co się tutaj stało? To z nerwów. Zdemolowałaś mieszkanie. No, to zaraz wrócę. To ja ci tu trochę ogarnę, okej? Okej. Jestem. Wolisz kolę czy sok? Nic. Ej, co jest? To może lepiej ty mi powiedz. Co? O czym ty mówisz? O co ci chodzi? <laughs> No co? To mój kuzyn. Kuzyn? Serio? Takie SMS-ki do ciebie? Od kuzyna? Tak, no bo niestety on ma taki charakter. Mówiłam ci, że po niego zadzwonię, nie widzieliśmy się 2 lata. Jakoś ci nie wierzę. Co? Wiesz co? Pochwalę ci się czymś. Mam 256 lat. I wiem, do czego zdolne są dziewczyny. Tu niby są takie kochane, a potem mają za uszami i robią po rogach. Czy ty się dobrze czujesz? Mhm. A ty gdzie idziesz? Wychodzę. Mam dość. Możesz mnie wysłuchać? Skończyliśmy rozmowę. Ale to był mój kuzyn! Ta? Pozdrów go ode mnie.
Ja pierdzielę. Sara! Co? Czuję mięso, czuję mięso. O lol. A wy co tu robicie? Tak no, idziemy przez las i żeśmy cię spotkały. Dobra, Lara, przestań już biadolić. Jesteśmy wilkami. Wiem, Hunter mówił. No a gdzie masz tego swojego levelasa? Nieważne. Powiedzmy jej. No ale ona się załamie. Co powiedzieć? Bo nie wiem, czy wiesz, ale Crystal i Rachel popełniły samobójstwo. No, bo Rachel przedawkowała leki, a Crystal skoczyła. Hej, gdzie ona idzie? Musisz ją zostawić samą. Daj jej czas. Tak właśnie się skończyło. To koniec tej całej historii. Miałam dość całego życia. To wszystko mnie przerosło. Hunter dostał wezwanie o mojej śmierci i miał odebrać moją duszę. Po czasie dowiedział się, że tamten gość był naprawdę moim kuzynem. Słyszałam jego głos, że przeprasza mnie, że nie powiedział mi o śmierci przyjaciółek. To smutne, ale po raz kolejny Hunter musiał żyć w cierpieniu.